Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci ja, Bóg anioła nam zesłał, wiedzę dał Ojciec Pio.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, świętej Teresy Neumann, tej niemieckiej stygmatyczki, która żyła w tym samym czasie co Ojciec Pio i również przychodziła na rozmowy z nami, ze mną, ja mogę mówić o sobie, i wiele rzeczy powiedziała ciekawych. Często zastępowała Ojca Pio. Nieraz nawet przez miesiąc nie było z Ojcem Pio rozmów, to ona przychodziła i zastępowała właśnie rozmowy. I z nią były rozmowy. Ja miałem tą szczęście z nią rozmawiać. <clears throat> Witam Was w systemie miłości mistycznej, duchowej, na swój sposób duchowej w tym świecie, a w drugim świecie, czyli w naszej duszy, bo tam to się zaczyna wszystko, <clears throat> też mistycznej. W obydwu światach życzę Wam, żebyście mogli uczestniczyć, bo uczestniczymy, tylko chodzi o to, żeby w tym materialnym świecie odkryć mistykę duszy, mistykę życia w materii. To też jest możliwe i potrzebne, a nawet konieczne, żeby móc potem żyć wiecznie. <clears throat> Ojciec Pio mówił, że nie od dóbr materialnych zależy życie człowieka. I to jest prawda, bo życie człowieka zależy od świadomości. Nieważne ile masz, co masz, ile kupiłeś, ile sprzedałeś, w jakiej firmie pracujesz, czy swoją firmę masz, to nie ma znaczenia. Ojciec Pio mówił, że możesz mieć nawet 5 samochodów. Nie ma znaczenia. <clears throat> Powiedział, że byli bogaci królowie, którzy byli blisko Boga. To jest ważne.
Twoja wewnętrzna świadomość rzutuje na całe życie, nie dobra materialne. To owszem, jest wszystko jakoś tam połączone, ale najważniejsza jest twoja świadomość, bo jeśli ty masz miłość mistyczną, duchową miłość do materii, to ona będzie ci służyła. I nie ma ograniczeń tutaj, bo zawsze będziesz chciał uczynić z tej materii coś dobrego, nie złego. <clears throat> Widzicie, na przykład pan Donald Tusk ma największą emeryturę w Polsce, zabrał Polakom OFE, wszystkie pieniądze jakie były, nie wiadomo komu to dał, załatał sobie dziurę w budżecie, którą wcześniej wykradli. No i co z tego? I co on robi? Jest bogaty, a nie od tego zależy. I głupoty opowiada i dzieli Polskę i próbuje zrobić wojnę domową w Polsce po to, żeby tylko wygrał niemieckie wybory w Polsce i rosyjskie. To tak nie można i to mu nic nie da. To go nie zbawi, absolutnie. Można być bogatym i nic nie zrozumieć z życia, a można nie mieć nic, a można być bogatym duchowo. Więc dlatego ojciec mówił, że nie od dóbr materialnych zależy życie człowieka. Więc od czegoś zupełnie innego, od twoich cnót, od twojej dobroci, od twojej miłości do wszystkich, usprawiedliwienia również wszystkich. No, Tuska trzeba też usprawiedliwić, pomimo że źle robi i złą drogą idzie. Dla każdego trzeba znaleźć usprawiedliwienie, bo to też anioł, który pobłądził. Wielu z nas błądzi, nie tylko on. Więc tutaj trzeba się otrząsnąć i zauważyć lepsze drogi, lepsze rozwiązania, jak należy. <clears throat> Dlatego trzeba wspierać PiS, bo PiS idzie dobrą drogą. Mateusz Morawiecki teraz będzie jego <clears throat> wiceministrem, najmądrzejszy człowiek w Polsce, czyli Jarosław Kaczyński. Będzie rządził dobrze, będzie dobrze bronił Polski przed najazdem Rosji, Niemiec i uchodźców, którzy wcale tutaj nie chcą pracować, tylko się wyżywać na nas. To o to chodziło głównie Rosji i Białorusi, żeby tutaj zamęt zrobić, a Rosja, żeby sobie mogła spokojnie wojnę prowadzić na Ukrainie, ale to się nie udało. <clears throat> Więc egoizm jest potężny. Tam, gdzie jest zła opozycja, totalna opozycja, tam, gdzie nie patrzy się na polskie interesy narodowe, tylko na interesy innych, egoistycznych państw. Bo, jak już mówię, idea systemu miłości jest po to, żeby otwierać granice, ale póki co, jeśli rządzą źli strategzy, egoistyczni, naburmuszeni, pyszni, to tam się nie da z nimi. Trzeba granice jednak utrzymywać, bo przyjdą i będą do nas i nas wymordują. Do tego nie można dopuścić. Co to daje? Nic nie ma rozwoju wtedy żadnego, duchowego, tylko walka, płacz i zgrzytanie zębów.
<clears throat> Takie rzeczy nie powinny w ogóle mieć miejsca, bo miłość jest delikatna, jest jak motyl, jest jak kwiat piękny, który pachnie i robi nam przyjemność. Taka powinna być polityka, takie powinno być otwarcie na świat, na inne kraje. Ale jak mówię, póki nie ma tam edukacji duchowej, systemu miłości, to będzie ciężko, bo tam są źle wychowywani ludzie. <clears throat> Bardzo radykalni, zmysłowi, widzą tylko, jak zadowolić swoje zmysły, swój seks, który potrafi być dziki i straszny. Tak ostatnio widzicie, co się stało w Grecji. I oczywiście winą na pewno Tusk oskarży PiS, że tam zamordowana została Polka, no bo on tylko nic innego nie potrafi mówić, tylko narzekać na PiS. Żadnego programu, zero, zero jakiegoś projektu, tylko by wygrać wybory dla Niemiec i Rosji. Bo on tu został tak właśnie przysłany po to. Po to pojechał do Brukseli, żeby był człowiekiem Brukseli, Rosji i Niemiec w Polsce. To czy nie widzicie tego? <laughs> Ja się dziwię, że takie zaciemnienie macie w głowach niektórzy jeszcze do tej pory. Od początku o tym mówię. Zresztą ojciec Pio cały czas nam mówił jeszcze w latach 90. i później, żeby głosować na PiS, bo PiS jest tym walcem, który wyrówna te wszystkie pagórki. I tak się dzieje właśnie. Jarosław Kaczyński, wcześniej Lech Kaczyński, to robili właśnie. Przestrzegali przed imperium, jakie jest na wschodzie. No i się nie słuchali. <clears throat> Teraz mają. Nitki wysadzili w powietrze i już no, <laughs> gaz. Po prostu to jest katastrofa <clears throat> duchowa. Duchowa, bo to wszystko, dlatego mówię, że nie od dóbr materialnych zależy życie człowieka, ale od wnętrza, od duchowości, od tego, kim jesteś, jak się zachowujesz, do czego dążysz. Jak dążysz do zła, no to nie jesteś kulturalny, nie jesteś dobrym człowiekiem. I jeśli dążysz do jedności i miłości do wszystkich i chwalisz rząd PiS, bo jest wspaniały, to dobrze robisz. Idziesz w dobrym kierunku. A jak będziesz chwalił opozycję, to idziesz w złym kierunku, bo oni chcą degradacji Polski. Przecież rozbrajali Polskę na umór. Po wizycie w Moskwie, <laughs> nawet w tym filmie Reset jest, to przecież Tusk rozbrajał Polskę na wschodzie, do Wisły, żeby sobie mogli już tu przygotować teren Rosjanie. Czego wy tego nie widzicie? Od początku to mówiłem. Zresztą ojciec Pio mówił, że mi osobiście też, że Rosjanie z Niemcami nad głowami Polaków się dogadali już. I dogadywali się i dogadali. I to, co teraz Scholz robi, to jest po prostu jedna wielka iluzja i kłamstwo. Tak samo jak Tusk kłamie wszystko. <clears throat> Wypierają się teraz i oskarżają PiS. <laughs> Szaleństwo.
Kto ma imieniny, urodziny, wszystkiego najlepszego, abyście żyli w prawdzie, widzieli ostro rzeczywistość i nie oglądali tych TVN-ów, tylko raczej te TVP Info w telewizji, bo tu mówią prawda, tam to nie, ukrywają prawdy. <clears throat> To, co jest prawdziwe i dobre, to ukrywają, a to, co jest złe, to pokazują. I to jest właśnie ten błąd edukacji medialnej. Zwłaszcza jak się jest ateistą i lewakiem, to oni w ogóle wszystko prawie że źle robią. <clears throat> O, zawsze źle robili. Pomódlmy się za tych ludzi, którzy zdradzają ideały dla Polski i dla duszy, by się nawrócili. Módlmy się również w naszych sprawach, w naszych intencjach, które tu mówicie mi, prosicie, to też składamy do koszyczka Ojca Pio. Za Wiolę się módlmy, żeby doszła psychicznie do siebie i fizycznie. <clears throat> I innych, którzy proszą za mamę, którą wczoraj żeśmy się modlili, bo jeszcze jest na razie przy ziemi, póki jeszcze nie było pogrzebu. Nie ma znaczenia, czy to jest ciało się spali, czy tak, bo z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. No jak się spali, to ten proch jest taki naoczny. I tak ten proch się później tam zrobi. Po 20-30 latach to śladu nawet po kościach nie ma. To wszystko robaki zjedzą, <laughs> bakterie tlenowe czy beztlenowe, wszystko to posprzątają, nie ma śladu, więc nie ma to znaczenia, jak się zginie <clears throat> i w jakich okolicznościach. Ważne, żebyś wcześniej, przed śmiercią już do czegoś doszedł, zrozumiał życie. To wtedy pójdziesz do nieba. Bo kto zrozumie życie, zaczyna kochać miłość i duchowość. A kto nie rozumie, to staje się taki byle jakim aniołem. <clears throat> Pogubionym, poharatanym, takim obdartym z ubrań, ze skóry, pomimo że chodzi pod krawatem. <laughs> O, jest po prostu zaropiałą duszą, śmierdzącą na odległość. Są tacy, znacie ich, nieraz ich widzicie. W telewizji ich najwięcej jest. <clears throat> Do świętej naszej Faustynki, która nam też towarzyszy, z nią też rozmawiałem. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. I wkładamy to wszystko do koszyczka Ojca Pio. Niech to porozdzielają według dzielnika niebiańskiego, <laughs> bo my nie wiemy, jak to się dzieje i nie chciejmy wiedzieć nawet. Ojciec Pio mówi, że on się tym już zajmie. <clears throat> No to wiersz.
Odejście, taki tytuł. Czy potrafisz powiedzieć, jak wygląda chwila szczęścia, otoczona ciepłem, skrada się ku oczom światło, różne rodzaje szczęścia, inne, znowu inne, jeszcze inne. Błyszczy uśmiech, chce się krzyczeć i śpiewać piękne poematy. Już ostatnia chwila na ziemi, już ostatnie łzy wylane, już dopełnia się godzina wiecznego odejścia z tych czarnych przestrzeni. Już świeci policzek różany, obraz kwieciem malowany. Już dochodzi głos dobrotliwy, łagodny. Już wiosna uroków zagląda w oczy duszy. Jeszcze chwila, jeszcze trochę. Ziemio pełna bólu, ziemio pełna nadziei, ziemio pełna oczekiwań, uśpij mnie. Zapomnij o mnie, ziemio. Pragnę obudzić się już tam, gdzie nas czeka nowe życie bez łez. No to jeszcze jakieś rozważanie <clears throat> krótkie. Kilka myśli z drugiego tomu. Niewiedza człowieka to jedna strona medalu, drugą stanowi właśnie ta fantazja i płynąca z niej radość. Tworzy i rysuje różne obrazy we wszechświecie. W niebie jest tak samo. Uwielbiamy uwielbiać fantazję. Bo, jak ojciec mówi, tam nic nie potrzeba, nic się nie musi, tylko się chce. I tam też nie od dóbr duchowych zależy życie w niebie, tylko od miłości, od tworzenia bajek, które dają szczęście tobie i wszystkim wkoło. Jeszcze jedna myśl. Mówiąc o dobru, zachęcając do miłości, dając mądre rady, pokazując szlachetne uczynki, wyszukując wszędzie pozytywnych cech, na nic się nie narażasz. Gdy tak postępujesz, łatwiej ci na ziemi pod każdym względem. To ostatnia myśl jeszcze. Ciała ludzkie zostały zaprojektowane przez aniołów kosmitów. Zostały zmutowane i testowano je przez miliardy lat. Nie trzeba sądzić, że Jezus czy Budda miał inne ciało. Było tak samo zaprojektowane przez pradawnych upadłych aniołów, którzy wyszli z nieba jak my. Niepokalanego poczęcia w żadnym przypadku nie było. Był taki sam akt seksualny, jak robimy to wszyscy.
Podobnie tego, zresztą Fula o tym też mówiła, że Maryja normalnie poczęła Jezusa w akcie seksualnym. Podniesienie tego do rangi niepokalanego poczęcia to pewna tradycja, dążenie do nielogicznego ideału. Zaczerpnięte zresztą z dalekiej starożytności. Kościół świadomie popełnił plagiaty. O tym, że nie było niepokalanego poczęcia, to nawet Fula Horak mi mówiła. Wymyślono to dla podniesienia prestiżu Kościoła. Boże ciało to nie tylko Jezusa ciało, ale i nasze, bo tak samo zostało stworzone, sklonowane z nas samych przez plemnik i jajeczko. Ludzie to czują, ale Kościół mimo wszystko tworzy swoje idee. Procesje na Boże Ciało są ładne, ale po nich każda dziewczyna i chłopak wstydzi się seksu i ma niepotrzebne wyrzuty sumienia i lęki. Energia seksualna to boska siła. Kościół ją przekreślił niepotrzebnie. Dlatego teraz boryka się z takimi problemami. Ojciec Pio to zapowiedział już dawno temu, że nastąpi atak na Kościół, a księża będą uciekać, rezygnować z kapłaństwa. Skoro Kościół fałszuje wszystko o życiu, to ma na co zasłużył. Ale po jakimś czasie oczyści się, lecz wtedy wszystko zostanie zmienione. Ja często o tym mówię i to napisałem w tej drugim tomie również, żeby było wiadome, o czym to, co mówię, to zapisałem. Tego mnie uczył ojciec Pio. No i że reinkarnacja będzie przyjęta przez Kościół z powrotem. Także wielkie, wielkie będą zmiany. <clears throat> I na koniec z historii Kościoła jeszcze. <clears throat> 1116 rok. Sobór Laterański ustanowił spowiedź na ucho. Taka forma spowiedzi pozwalała na sprawowanie większej kontroli nad ludźmi oraz na wywiad środowiskowy. Do 1000 roku nie było spowiedzi, tylko taka ogólna była regułka, że przepraszamy i żałujemy. 1140. Ułożono i przyjęto 7 sakramentów świętych. No to widzicie. W 1140 dopiero sakramenty powstały, a Kościół teraz bazuje na sakramentach i mówią, że najważniejsze są sakramenty. Gdzie tam najważniejsze? Ojciec Pio mówił, że nawet gdybyś 100 tysięcy komunii przyjął, to i tak to ci nic nie da. Widzicie, <clears throat> małżeństwa, kościelne śluby, komunię przyjmują, cuda, nie wiadomo co, imprezy robią i 80-90% się małżeństw rozlatuje. Pomimo, że komunię przyjmują, wierzą, że będą w związku i tak dalej. Kościół ich namawia, bo to grzech. No i tak się rozchodzą. Poza tym ojciec mówi, że małżeństwo to tylko wymysł czysto ludzki.
W 1204 roku zaczęła działać inkwizycja święta. Święta, no tak. Zabijanie, czyli święta. Taka jest interpretacja świętości Kościoła. Zabić to znaczy, że jesteś święty. Trochę przesadzam, ale specjalnie to robię. Słudzy Kościoła zamęczali, spalili żywcem miliony ludzi. Spalenie ludzi potraktowane w XX wieku przez nazistów po raz pierwszy zastosowane było na skalę masową przez chrześcijańską inkwizycję. Majątki heretyków przejmowane były przez Kościół i inkwizytorów. Jak na ironię, inkwizytorzy wybierani byli najczęściej spośród dominikanów i franciszkanów, którzy ślubowali życie w ubóstwie. Nawet w XXI wieku Watykan nie dopuszcza nikogo do archiwów dotyczących inkwizycji. Encyklopedia katolicka twierdzi, iż inkwizycja dużo zdziałała dla rozwoju cywilizacji. Dali przykład, no to są teraz wojny. <clears throat> To tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę jeszcze tego dnia, tego wieczoru, tej nocy i na jutro, bo dopiero jutro będę nagrywał znowu, więc dążcie do tego, co jest najlepsze w życiu i nie trzeba się niczego lękać, bać. Ojciec Pio mówił, nawet gdyby bomby biły obok ciebie, ty się uśmiechaj. A tylko przypomnę, bo to o tym Tusku taka mowa, że to z Niemiec tutaj nam <clears throat> go dali. To Teresa Neumann powiedziała wtedy jeszcze, jak rozmawiałem z nią, że już, a to było ze 30 lat temu, <clears throat> że już teraz się modli o to, że jak niemieckie wojska będą przechodziły przez Polskę, żeby nikomu nic nie zrobiły. Dobrze, Amerykanie jeszcze tam stacjonują w Niemczech i u nas są, to będą się bać rzucić na nas. <clears throat> No to tyle. <laughs> Dlatego się nie lękajcie, nie trzeba się niczego bać. Karma Polski jest prawie że spłacona. <clears throat> Także nie będzie wielkich rzeczy tu się działo. No ale bo już wiele żeśmy wycierpieli jako naród. Wystarczy historii. Teraz były te trzy powstania śląskie. Kiedyś ojca Pio też o Śląsk pytałem, <clears throat> o Wrocław. Czy Niemcy nam odbiorą? A powiedział tak, że bardzo chcą odebrać te ziemie wszystkie śląskie, Górny, Dolny Śląsk, ale powiedział, kiwnął głową, że to niemożliwe. Tak powiedział mi. <clears throat> No to mamy opiekę, wiemy, o co chodzi. Ojcu Pio trzeba wierzyć we wszystko. To trzymajcie się i pa pa.